No ale cześć, siemanko, z tej strony Foxy, witam was w kolejnym odcinku z For the King na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku będziemy przygotowywali się dalej do wyprawy, do walki. A na czym to my skończyliśmy? Dobra, musimy turę oddać. Co tam się dzieje? Aha. A tam jest szósty poziom, to ja się tam nie udaję za nic w świecie. Ale teraz ten krasnal coś tam. Aha, bo to teraz tym gramy. Teraz ten krasnal w ogóle był. I nie wiem, to chyba o to chodziło. Chyba tu się coś stało. Nie wiem, nie mam pojęcia. Nie, co? Fergus szalony. Zdobytym przedmiotem... Co? Zdobytym przedmiotem... O Jezus. Ale słabo. No to tak średnio bym powiedział. Poświęć się. Nie no, co ty robisz? A nie, dobrze. Czwarty level. Nie ma szans. Na pewno nie chcę z nim walczyć. Jest trzeci. Już czwarty. Trzeci. Trzeci. Dobra, tutaj nie ma przeciwników dla mnie zdecydowanie, więc myślę, że powinniśmy się udawać w te rejony. Ale właśnie, moment. Rozejrzyjmy się. To jest szósty. To mamy zrobione. To jest pierwszy. Dobra. To wiecie co? To idziemy do tych dungeonów zaraz. Dobra, idziemy tam bezpośrednio już. Wejdź jako drużyna. To jest pierwszy poziom, więc to będzie dość łatwe, szczególnie, że przewyższam to o jeden poziom i mam już naprawdę dobre przedmioty. Myślę, że pójdzie dość łatwo. Zacznijmy może od niego. Unlucky. Nie podpalił, dobra, będziemy go podnosić.
Dobra, wziąłem doskonale. Pięknie. Tutaj myślę, że można jeszcze rozpryskowe użyć. Ale pozatruwał wszystkich. Dobra. No, gdyby krytyczne siadły, to bym go zdjął na hita już teraz. Pięknie. Dobra. On nie ma. No i podwalił mi to. Niemiły pan, bardzo niemiły. Dobra, lecimy dalej. Jeśli mi mikrofon szumi, to przepraszam, ale no niestety chyba się mi coś zepsuło. Będę musiał to poprawić. Jest to dość możliwe, że on mi szumi teraz. No to dość mocno unlucky, bym powiedział. Teraz powinien szumieć tylko jak mówię. Zacznijmy od niego. Unik. A, bo on era. Przejdźmy go. Myślę, że obszarowe będą były wspaniałym pomysłem, najlepszym na świecie, genialnym i... No coś zaczyna misować. Ale dobra, już zdjęty jest. Albo nie, bo zrobi unik. Teraz. Pięknie. Dobra.
Okej. A w sumie... O, uleczmy go trochę. Skrzynka. Nice. Bardzo dobrze. Otwórz. Wow. On nie ma. On nie ma. O, pięknie. Dobra, ten skrzat to dość rzadko kradnie, więc to jest chociaż tyle dobrego. Kolejny cześcik, PogChamp. Okej. Oczywiście musiał mi to ukraść. Oj, to też. Dzięki, kumplu. Myślałem, że się lubimy. Serio to tak nie myślałem, ale... Mam jeszcze jakiegoś dungeona, którego mogę zrobić teraz. Ich jest dość dużo levela. Można by te obrzędy zrobić w sumie. O, a to? 5. No niestety. Piąty poziom. Sprawdź towary. O! Chciałbym sobie... To jest... Nie, dobra. To dawajmy. Czy posprzedajmy się. Niepotrzebne rzeczy.
Dobra. No trochę nam się wróciło. Dobra. Wyjdźmy z tego. Gdzie byśmy mogli teraz... Gdzie byśmy mogli teraz... To jest dość ciężka kwestia. Ten kult by zrobić na pewno. Płacić. Powalczmy. Proszę. Unlucky. Unlucky. O, co on robi? Zobaczymy. Dobra. Zawalczmy. Weź. On jest sam. 1v1. Na hita. Proste, że na hita. Trzeci poziom. To dobrze, to dobrze. Naprawdę wspaniale. Nie? Dobra. Próbuj. Musimy, no. Ja wam mogę. Po prostu musimy zrobić ten łatwo. Poproszę. Możesz się przejść tutaj kim. Dobra. Teraz pójdziemy nastukać temu.
Który ty masz, kolego? Właśnie. Ja wiem, jak możemy level łatwo wzbić. Przecież. Moi drodzy, dobra, jesteśmy uratowani. Patrzcie. To jest tablica z misjami. Przedmiot PD drużyny. Akceptuj. I patrzcie, ja to teraz muszę po prostu tutaj dostarczyć. Tą postacią. To naprawdę nie ma w tym nic trudnego. Naprawdę ten level. Dobra, jesteśmy uratowani. Naprawdę porządnie. Ty może też jakieś zlecenie przyjmij. Robię. Dobra. Też. Popatrzcie. PD drużyny Okej. Dobra, bierzemy zlecenie. Tablica PD drużyny. Bierzemy. Trzeba po prostu tam dostarczyć tą postacią. Też z tego co widzę, to tutaj się naprawdę jednak mało odzywa. Nie wiem, czy to takie dobre. Bo jednak te pojedynki bardziej opłacają. No nic, przyjmijmy sobie kolejne zlecenie. O! Jednak nie trzeba tą postać. Tutaj nie ma już misji. Tak. Ale możemy wejść na rynek. Jakiego tu? To bym sobie sprzedał tą starą. Ważne. Ale, aha, niestety to. O.
Cześć. Ale nieważne. Wyjdź. Lecimy szukać zleceń dalej. Ale to już w kolejnym odcinku. Ja się już dzisiaj z wami będę żegnał. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o łapce w górę. Miał być jutro Fortnite, nie wiem, ale robimy sobie przerwę od Fortnite'a. Więc jutro będzie Wiedźmin. Taki bonus zamiast Fortnite'a. No i co, zapraszam na Discorda naszego, Instagrama, Twitcha, na którym streamy są codziennie. W różnych godzinach, z różnych gier. Jutro myślę, że będzie CS, Minecraft i Don't Starve. To jest plan na jutro. No i myślę, że to już na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.